16. Januar wird nach Kärnten das
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza,
Na cud Jonasza. Alleluja.
Cieszę się bardzo, że ksiądz kardynał od początku Katolickiej Szkoły pod Żaglami patronuje, jest z nami, modli się, zawsze błogosławi na kolejny rejs.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Pozwólcie, że skieruję do Was wszystkich tutaj obecnych i tych, którzy Was odprowadzają, żegnają przed Waszym rejsem i Was, którzy będziecie uczestniczyć w tym rejsie, parę słów przed Waszym wypłynięciem. Wypłynięciem na te 3 tygodnie, na ten czas, kiedy będziecie razem na bardzo małej przestrzeni, takiej, z której się nie da uciec, a na której trzeba zgodnie, pięknie żyć. Chciałem Wam życzyć zaraz na początku, żeby to było wypłynięcie na głębię. Tak jak Pan Jezus powiedział do świętego Piotra.
Też kiedy miał wypływać, wypłyń na głębię, tam będziesz łowił ryby. Piotr był sceptyczny, nie bardzo wierzył, bo całą noc pracował przedtem i nic z tego nie wyszło. Ale ponieważ wypływał na polecenie i prośbę Pana Jezusa, posłuszny swojemu mistrzowi wypłynął i przeżył wielkie zaskoczenie obfitym połowem ryb, które przywiózł do brzegu na znak tego, że warto być posłusznym Jezusowi Chrystusowi.
Ja naprawdę jestem pod wrażeniem tego wszystkiego, co się dzieje też z tym wydarzeniem Katolickiej Szkoły pod Żaglami i z tym wszystkim, całym projektem. I pamiętam dokładnie, jak 6 lat temu, w październiku 2013 roku zjawiliśmy się w Kurii, bo wiedzieliśmy, kiedy powstał ten zamysł, żeby coś takiego robić i wiedzieliśmy dokładnie, że nie ruszymy, żadnego ruchu nie wykonamy, dopóki nie dostaniemy błogosławieństwa od Kościoła. Że to nie będzie, że to nie mieliśmy wątpliwości, że to będzie organizowane w łonie Kościoła i pod prowadzeniem Ducha Świętego. Ja sobie tego inaczej nie wyobrażałem. I znając swoją słabość, kruchość, tylko było jeden warunek, błogosławieństwo Kościoła, żeby z tym w ogóle ruszać. I te wszystkie wydarzenia, jakie były do dzisiejszego dnia, ta trzecia też, pamiętam dokładnie też, co ksiądz kardynał powiedział i to mi to pomaga, to było bardzo mocne dla mnie, że tu przychodzi wielu ludzi po błogosławieństwo. Wielu ludzi i te błogosławieństwo dostają. I później też nadużywają tego błogosławieństwa, używając do swoich celów, patrząc na siebie, egoistycznie też, nie tego błogosławieństwa Kościoła, nie patrząc na dobro drugiego. Ale wam daję to błogosławieństwo, nie? Z ufnością. I to mnie bardzo zbudowało. To potwierdzało, że Matka Kościół chce tego dzieła. I te wydarzenia, które były do dzisiejszego dnia, ta trzecia edycja szczególnie trudna, która się rozpoczyna od Panamy, z wieloma zmianami, trudnościami, zmianą armatora aż do dzisiaj i te trudności jeszcze w tym momencie są, ale pokazuje nam jedno, że ten projekt na pewno nie należy do nas, że jest własnością Kościoła i dalej od Pana Boga. Ja to mówiłem często też do młodzieży na spotkaniach. I to nie było jakieś pietyzmy czy mówienie pięknych rzeczy, ale rzeczywistość, jak rzeczywistość tego zmartwychwstania, tak rzeczywistość, że ten projekt jest własnością Pana Boga i On to nam pokazuje. W chwilach, kiedy wydawałoby się, że to wszystko nie ma prawa się po ludzku wydarzyć, wydarza się i doprowadzone jest do dnia dzisiejszego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będzie.
Radujcie.